Szczęść Boże, mam na imię Hanna.
Adam Karwowski.
Małżeństwem jesteśmy trzydzieści lat, mamy trzech synów. Jesteśmy z parafii Świętej Barbary w Łęcznej, z rejonu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.
W domowym kościele jesteśmy dwadzieścia pięć lat. Przeżyliśmy formację podstawową, pełniliśmy posługę pary pilotującej, animatorskiej, łącznikowej, a także pary rejonowej.
Nie dane nam było osobiście poznać księdza Franciszka Blachnickiego, ale jesteśmy bardzo wdzięczni Panu Bogu za jego dzieło ruchu Światło Życie, a szczególnie za gałąź domowego kościoła, w którym odkrywamy swoją drogę małżeńską do jedności, miłości i świętości.
Bogactwem dla naszego małżeństwa i rodziny są przeżyte rekolekcje i zobowiązania. Odkryliśmy moc, jaka płynie z Pisma Świętego. Opieramy to na Słowie Bożym nasze różne decyzje. Także Słowo Boże pozwala nam poznać nasze słabości i pracować nad nimi. A zobowiązania pozwalają nam także budować jedność małżeńską i motywują do służenia drugiemu człowiekowi.
Domowy Kościół ukształtował też w nas hierarchię wartości, co powinno być w naszym życiu na pierwszym miejscu, czyli Pan Bóg, współmałżonek, dzieci, praca i tak dalej.
A ksiądz Franciszek Blachnicki zachwycił nas swoją głęboką wiarą, wielkim heroizmem w służeniu Kościołowi i drugiemu człowiekowi, także wielkim zaufaniem. Był także wizjonerem, a jego nauka jest dalej autentyczna i sprawdza się w obecnych czasach.
Księdzu Franciszkowi dziękujemy też za krucjatę wyzwolenia człowieka, w której też odkryliśmy swoje miejsce i jesteśmy jej członkami. Za życie księdza Franciszka Blachnickiego i jego dzieło, które nam zostawił, chwała Panu.
Chwała Panu.